Razem możemy zrobić więcej. Dla pracowników, dla patrzących z niepokojem w przyszłość, dla szukających swojego miejsca, dla matek, ojców, córek i synów, dla osób z niepełnosprawnością, dla seniorów, dla ochrony zdrowia, dla planety, dla praw kobiet, dla równości, dla edukacji, dla małego biznesu, dla lokalnych społeczności, dla bezpieczeństwa, dla równego startu, dla uczciwych i jawnych płac, dla historii, dla rozwoju, dla demokracji, dla sprawiedliwości, dla przyszłości, dla Polski. Jesteśmy partią dla Ciebie. Jesteśmy razem. Dołącz do nas. Wesprzyj nas. Lewica Razem.